O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego kwietnia. Dawno nie witaliśmy się w ten sposób, że widzicie moją facjatę. Lecimy dzisiaj z zabiegiem T jeden na pszenicę ozimą, a czym to zaraz odwracam kamerę i nawijam dalej. Pięknie popadało, wprawdzie dziesięć litrów to kropla w morzu potrzeb, ale kropla do kropli i się jakieś tam ładne sumy może nazbierają do końca kwietnia. Słoneczko aktualnie wyszło, dopiero co, rośliny obeschły, także można śmiało działać. Nieco późno, ale o tym więcej może na polu. No, odwracamy kamerę i tak na szybkości powiem, czym w tym roku lecę. Od prawej strony zaczniemy. Siarczan magnezu, siedem kilogramów na hektar, na grzyba, fungicyd, tak, na grzyba, jeśli to można tak nazwać, T jeden, kompleksowo Leander Complex Pack. Tu mamy dwie substancje aktywne, dwa środki, Poleposition i Leander po zero przecinek cztery. Jeden taki pak jest na dwanaście i pół hektara, teraz dwadzieścia pięć hektarów, będę pryskał sto czterdzieści pięć litrów wody. Dwie sprawdzone, bardzo dobre substancje, protiokonazol i fenpropidyna, tak jak tutaj widzimy, Poleposition, Protio i Leander mamy fenpropidynkę. Więcej o chorobach o tym powiem na polu. Dalej, trochę odżywiania dolistnego w tym roku, myślę, że tak troszkę na grubiej z tym odżywianiem dolistnym, jakąś stymulacją i tak dalej. Mamy tutaj biostymulator Zagri w głównym składzie, oczywiście azot, fosfor, potas, mangan, cynk. Wszystko schelatyzowane, łatwo przyswajalne, foliq krystaliczny, miedź, mangan, cynk, czyli najważniejsze mikroskładniki dla pszenicy, te, których pszenica potrzebuje najwięcej, poza tym azot, magnez, siarka. No i jeszcze dodatkowo po pół litra, po pół literka mamy tutaj foliq Mikromix N K pięć dziesięć z dodatkiem tlenku magnezu, siarki, miedź, żelazo. Znowuż ponowione są te składniki, tak jak w innych składnikach, także wszystko tutaj się komponuje. O, o dawkach więcej może na polu, żeby nie zanudzać. Ja biorę się za mieszanie, zakładam maskę, lecimy na pole. Słuchajcie, prawie bym zapomniał o regulacji, na regulację zero dwa Modusa Start, oczywiście Trineksapak etylu, słoneczko sprzyja zabiegom regulacji. Mała dawka, ale o tym powiem, dlaczego tak mało. No i rozrabiam już właśnie, rozrabia mi się siarczan. Odkładam kamerę, zakładam maskę i do dzieła.
O, słuchajcie, jesteśmy na polu. Powiedzcie, czy ta walterka nie jest piękna, ten zestaw w tych chmurach, w tej pięknej pszenicy, jak poetycko się zrobiło. Dobra, dość biadolenia. E, jesteśmy, lecimy z zabiegiem e, na polu. Fajna wilgoć, tak? Wczorajsze dziesięć milimetrów robi robotę. E, nie mam nożyka ze sobą, ale przecinałem, byłem tutaj wczoraj. Grubsze pędy, wszystkie te kłosonośne, które będą produkowały plon, są już w fazie pierwszego kolanka. To pierwsze kolanko, no tak jest, myślę, że w punkt, tak? Koła się odrobinkę kleją. Całość wygląda tak, myślę, że wygląda dobrze, bardzo dobrze. Wyrównana, pokażę Wam więcej z ciągnika. No i lecimy z zabiegiem T jeden. Zobaczcie, jaki piękny widok, na jaką piękną pszenicę. Jak pięknie nam się ciecz tutaj osiada. Też od dwustrumieniówki, bo jeszcze jeden komplet sobie kupię o innej średnicy. Jadę, zobaczcie, sto czterdzieści litrów. Dwustrumienióweczka, pięknie siada ciecz, warunki wietrzne bardzo dobre, nie wieje zbyt mocno, od jutra ma wiać, dlatego zabieg dzisiaj. E, rośliny obeschły, też mniejsza ilość cieczy tutaj sprzyja temu, że gdzieś tam tego znoszenia e, cieczy nie powinno być. E, gdzieś tam na górkach delikatnie łan jest rzadszy, ale to tam, e, że tak powiem, kosmetyka. E, no i tak, e, T jeden to najważniejszy zabieg w ochronie pszenicy, ponieważ jeśli nie uchronimy podstawy źdźbła w pierwszym zabiegu, to później co byśmy nie zrobili, to tej podstawy naprawić się już nie da, tak? Także tutaj e, przede wszystkim podstawa źdźbła w tych fazach, e, mączniak, tak? Na bardziej wrażliwych odmianach e, mączniak może się pojawiać. E, warunki ku temu sprzyjają, powiedzmy jest w miarę wilgotno, e, jest ciepło, słoneczko wychodzi, do tego rosa jakaś. No i mamy świetne warunki do e, powstania e, chorób, także tutaj no, wszelakie, wszelakie choroby e, mogą się już pojawiać, ale mówię przede wszystkim e, podstawa e, źdźbła, e, mączniak, septoriozy, liści, jakieś tam rdze. E, oczywiście mówię tutaj o, o wszystkich e, zbożach, nie tylko o pszenicy. E, dlatego no, te zabiegi warto, warto tutaj już zwrócić na nie uwagę, szukać okienek pogodowych, e, jechać z zabiegami. E, też tak samo, jeśli to pierwsze skracanie nie będzie dobre, to późniejsze to już nie jest to, co skrócenie tego pierwszego kolanka na tym centymetrze, to jest najefektywniejszy, tak? Ten, ten zabieg skrócenia w momencie pierwszego kolanka. Tutaj zobaczcie, z jesieni dziki mi popuchtowały, takie troszkę przerzedzony ten łan, no niestety.
Yy, tak, co jeszcze? Co jeszcze? Yy, także tutaj yy, na... No, także tak jak mówiłem, na T jeden yy, Leander Complex Pack co do yy, skracania zero dwa Modusa. Yy, dlaczego tylko zero dwa? No dlatego, że cały czas zmagamy się z deficytem wody. Ano dlatego, że mam zasianą odmianę Euforia. Euforia to z natury niska pszeniczka, e, siana rzadko, także tutaj ten łan e, jest raczej rzadki, jak zbyt gęsty, rzadki. No nie jest rzadki, jest powiedzmy optymalny, tak? E, no i e, no i co? No i nie, myślę, że nie ma tutaj potrzeby więcej, nie ma co ryzykować, tak? Zadziałamy na to pierwsze kolanko, jest w punkt. A dlaczego nie więcej? No dlatego, że jest sucho, że to jest niska odmiana i tutaj trzeba do, te, do tej regulacji podejść no ostrożnie. Słoneczko jest, temperatura jest, e, także nawet te zero dwa tutaj na pewno zrobi robotę, troszkę e, tą pszeniczkę przytrzyma, tak jak zakładany efekt. No pięknie się ta ciecz niesie dzisiaj, naprawdę. E, fajne warunki, poza tym, że jest troszkę ślizgo na polu. Ślizgo, ślisko, ślisko, tak? E, zobaczymy, czy się wdrapiemy na górkę. Na górkach wiadomo, drabinkę rzadszy łan. Do tego pełna ochrona z Agri. Zobaczcie, tutaj rzepaczek po poprawce na chwasty. O, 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 ślizgo, ślizgo. <laughs> Tak, rzepaczek po poprawce ładnie nam się rozłożył, ładnie padł. Tak jak mówiłem, całość jeszcze. No i tak, to jest jedyna działka, gdzie nie zrobiłem sobie ścieżek. Zabra-, zapomniałem zabrać sterownika na jesieni, no i zasiałem bez ścieżek. Mówię, a się wyjeździ na nawigacji, przecież wszystko widzę. Także temat ochrony zamknięty, regulacji zamknięty. Cały pakiet tutaj odżyweczek z firmy Agri. Również wszystko się ładnie wymieszało, bez żadnych problemów, nic się nie ścięło, nie zbryliło, nic się tam nie wydarzyło, także też ta pszeniczka tutaj dostanie jeszcze kopa, wodę ma, azot ma, bo druga dawka azotu w formie R S M-u poszła jakieś dwa tygodnie temu. Kiedy to było? Przed świętami, przed świętami jakoś. Także tutaj po dwóch dawkach azotu nawożenie azotowe zakończone na pozo-, poziomie stu siedemdziesięciu kilogramów. O, zobaczcie jaki mijak. Z ręki siane tutaj, z ręki.
E, także tutaj to jest jeden łan, za chwilę wjedziemy na drugą działkę, pokażę Wam, jak to wygląda na drugim polu. E, zobaczcie, śmigamy sobie dwanaście kilometrów na godzinę przy trzydziestu sześciu metrach belce, no to robimy jakieś czterdzieści hektarów na godzinę, gdybyśmy mieli większy baniak. E, tutaj na jednym opryskiwaczu aktualnie dwadzieścia pięć hektarów, trzy czterysta miałem wody wlane, sto trzydzieści sześć literków na hektar. No i zobaczcie, jak to pięknie idzie, jak ta ciecz siada. Warunki są naprawdę super. Od jutra ma wiać, także dzisiaj tutaj ciśniemy ten zabieg. Nie wiem, czy w pszenicę po burakach też już wjadę z T jeden. Na podstawę by tam zadziałał na pewno, chociaż o podstawę to się tutaj nie boję, bo po pierwsze pszenica po dobrych przedplonach, tutaj akurat po rzepaczku, wiadomo, po buraku to też ta presja jest mniejsza. Dodatkowo całość plantacji była na Systiwie, także tutaj też jest to uchronione. Dobry zabieg idzie, mówię, jeszcze z jesieni uchronione. Chorób tutaj nie widać, niedoborów nie widać, braków nie widać. No, łan jest bardzo ładny. Pojedziemy za chwilę jeszcze przez rzepak, pokażę Wam takie ujęcie, jak wygląda u nas rzepak. Teraz pojedziemy pod największy skłon na gospodarstwie. Większego skłonu jak tutaj teraz nie ma. Zobaczymy, czy uda nam się wdrapać. Obawiam się, że może być trochę ślizgo pod tą górkę. Ślisko. Przepraszam. Ślizgo, ślisko. No, znowu będziecie mnie poprawiać. <coughs> Także tutaj jak jechałem z rozsiewaczem, to dębowaliśmy. Jak siałem pierwszą dawkę pulanu, to tutaj valtra zwiedzała niebo, chciała startować w powietrze. No i zobaczcie, jak to tutaj ładnie idzie, jak to siada z jednej i z drugiej strony. Section control. Teraz te opryski to jest naprawdę wielka, ale to wielka e, przyjemność. Troszkę gazu dodamy, bo na pewno gaz zejdzie. I redukcja na drugi półbieg, i redukcja na pierwszy półbieg. Wyłączymy hydraulikę, bo hydraulika dosyć mocno ją trzyma. I powiem wam, że jakoś idzie, ale ino, ino, jedziemy po poślizgu Q pięć na godzinę, a wedle ciągnika osiem, czyli trzy na godzinę poślizgu. Ledwo, ledwo. U kurde. No, tak mokro tej wiosny jeszcze nie było. No i dobra. Można gaz ręczny popuścić.
Sobie jedziemy teraz na nożnym. E, muszę zwolnić, tak, bo e, w poprzednim przejeździe z tamtej strony na góreczce pierwszy raz mnie pchnęło z tym opryskiwaczem. Full beczka nalana, brak hamulcy, ślizgo z górki, ostry zakręt. No i powiem wam, że trochę poleciałem, ale na szczęście nic się nie wydarzyło. Zobaczcie, jak zadziała nam section control, poodcinało wszystko. Wyłączymy teraz, bo obrysu pola sobie nie robiłem, bo przejeżdżamy teraz na działkę numer dwa. Pojedziemy przez rzepak. Tutaj mocna działka gliniasta, także fajne, fajne warunki, jeśli chodzi o, o uprawę rzepaku czy też pszenicy. Zobaczcie, jaki kurnan tutaj jest rzepak. Co to się jest? Co to się jest? Coś pięknego, naprawdę, naprawdę piękne rzepaki w tym roku, aby tylko chciało być wody. Na kwiecień, no myślę, że jesteśmy zabezpieczeni. Czy można tak mówić o zabezpieczeniu na kwiecień? O, tutaj go przypaliło coś. Prawdopodobnie regulacja się lekko nałożyła. W kwietniu mamy dwadzieścia osiem milimetrów wody, co uważam za dobry wynik, chociaż marzec zero, styczeń, luty suchy, ale i tak nie ma powodów do narzekań. No zobaczcie po tym rzepaku, czy tutaj na coś narzekać, to byłoby grzech, aby tylko dalej padać chciało, a wszystko będzie tak jak się należy. No tutaj oczywiście jak pryskałem na jesieni rzepak na jednoliścienne, to spaliłem sobie od metra do, do powiedzmy nawet trzech metrów pszenicy. Tutaj jedziemy narożniczek na okrągło, jak papudrok. No i tutaj będzie kolejne miejsce, gdzie e, dziki pobuchtowały. Tam była kukurydza, zresztą to chyba jak pryskaliśmy na chwasty na jesieni, to wszystkie górki były przewrócone. Tutaj szczególnie e, chyba robali szukały te, e, te dziczki. E, szczególnie ta część pola tutaj jest taka przerzedzona. Myślę, że tutaj nie ma się czego bać, tak? To, to sobie tutaj e, poradzi ten łan, ta pszeniczka. O, tutaj akurat euforia, pszenica po pszenicy również, również wygląda bardzo dobrze. Odrobinę mniejsza, może bo kilka dni później siana. E, zobaczcie, sarniak wygrzewa się w rzepaczku, coś tam pewnie podżera. Jedziemy teraz prawie czternaście na godzinę. Mamy pięć i pół bara, piękna mgiełka nam siada na to, na to zboże. Im większe pokrycie, tym lepsze działanie. No i tak to wygląda, zdrowe, piękne łany. No i można działać, tak? Można pryskać, aby pogoda chciała sprzyjać. Nie przedłużam. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczyska, na razie, cześć! O, jeszcze jedno ujęcie, tutaj zobaczcie, już siane z nawigacją. E, tutaj siałem sam. Całkiem inaczej to wygląda, jak jest zrobiona ścieżka, tak jak jechałem. Bez zrobionej ścieżki do tego efektu, tej ładnej pszenicy nie ma, no ale tam to wiadomo, wyjeździ się te ścieżki i będzie, będzie git.
O, przed wami jeszcze tutaj ujęcie na pszeniczkę po burakach. Też lecę z T jeden bez regulacji, bo tutaj kolanka jeszcze nie ma, ale e, końcówka fazy krzewienia, początek strzelania w źdźbło. E, no, ochrona niech już będzie. Jedno pryskanie, później opryskiwacz będzie brudny od buraków, od czegoś. A tak, co zrobione, to zrobione. Piękna pszeniczka.